O, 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 ojej, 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 chyba znowu się zaplątałam. Gdzie ja mam ten początek, a gdzie, a gdzie koniec? O, już, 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 dobrze, dobrze, już jest tak. Tu jest moja głowa. Uff, no dobrze, jakby tak się ustawić, żebyście mnie wszyscy bardzo dobrze mm, widzieli i słyszeli. O, dobrze, bo wiecie co? Ja mam do was kilka bardzo, bardzo poważnych pytań. Zastanówcie się chwilę, jak myślicie, co to w ogóle znaczy autorytet? To takie trudne słowo, prawda? A jednak każdy z nas ma w życiu kogoś ważnego. A teraz kolejne pytanie. Jest trudne, więc potrzebuję waszej pomocy. Dlaczego myślimy o kimś, że jest naszym autorytetem? Czy to dlatego, że ta osoba zawsze ma rację? Czy, czy może dlatego, że mówi mądre rzeczy, albo nas wspiera, albo pomaga, kiedy mamy trudny dzień? Em, I teraz pytanie najtrudniejsze ze wszystkich. Uwaga. E, skąd wiemy, że ktoś naprawdę chce dla nas dobrze? Bo, bo ja czasami nie wiem, czy ktoś chce dla mnie dobrze, czy mówi to po to, żeby coś ode mnie dostać. O, na przykład, yy, żebym mu pomachała ogonkiem. No dobrze, dobrze, nie będę już robić zamieszania moimi dżdżownicowymi pytaniami. A teraz wy porozmawiajcie o tym chwilkę z waszą panią. Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie. A ja, o, a, a ja, a ja, a, a ja, ja spróbuję się jakby już znowu nie zaplątać ten supełek. O, oj, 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 oj.